Okej, witam was, tutaj Dzemikkk i mam zamiar wam dziś zaprezentować taki jakby specjal. To będzie mój specjal, ponieważ z Escape'em miałem bardzo dużo problemów, nie mogłem znaleźć dobrego Escape'a, także to będzie mój specjal. Będzie to prezentacja mo moda Total R P G Craft. Mod nie jest zbyt rozbudowany, ale mi się osobiście podoba. Zaraz jeszcze chwilę. Okej. No, także bierzemy, tworzymy nowy świat. Będzie World one. Tworzymy. Teraz świat się generuje. Mniej więcej powiem wam trochę o tym modzie. Mod jest właśnie nastawiony właśnie, mine, zmienia Minecraft na bardziej R P G. Nie wiem, czy będzie on uploadowany do wersji jeden osiem, jak już wyjdzie, ale to jest na razie to, co chcę wam powiedzieć. Wchodzimy i jak tylko... O, już widać pierwsze zmiany. Tak, pasek życia jest przeniesiony na lewy górny róg. I tak, tu mamy Handyman, to jest... Handyman jest specjalistą od drzew. Także dostaje sto dwadzieścia expa za crafting skille, ale tylko osiemdziesiąt procent za inne skille. Smith, czyli kowal, dostaje sto dwadzieścia expa za forging skill i osiemdziesiąt procent za innych. Mała przerwa. Dobra, na chwilę musiałem się zmyć. Także Smith był. Kowal sto dwadzieścia za kopanie i osiemdziesiąt za inne. Lumberjack, czyli za ścinanie sto dwadzieścia, za inne osiemdziesiąt. Hero za eksplorowanie sto pięćdziesiąt, za doświadczenie osiemdziesiąt. I koleś od wszystkiego osiemdziesiąt za wszystkie skille. Ja sobie wezmę bohatera. Okej. O, ojej, oj. Coś jest nie tak. Zmienię, muszę zmienić coś w opcjach. Co mogę zmienić? Nie mogę już nic zmienić w opcjach. Coś jest... Ojej, oj. Będę musiał coś z tym zrobić. Ale na razie tak. Wow. O. Pewnie zauważyliście, mi poszło tutaj na górze. Tutaj mniej więcej. Tu o. Przeleciał taki napis za eksplorowanie plus trzy. Zaraz będzie jeszcze jeden. O, Exploring plus sześć. Jak dopłynę do wyspy, to będzie pewnie jeszcze jeden. W ogóle fajny świat. Chyba go sobie przetransportuję na zwykły ten. No, Exploring plus dziewięć. Płyniemy do tej góry, fajne, podoba mi się. Albo wyciągnę seeda po prostu z tej mapy. I jak chcecie, to wam go wrzu-, wam go wyrzucę.
Co to? Piasek. Myślałem, że glina. O Jezus, ile gravelu. O, już mi się nie podoba. Dobra, ale pomijając. Pokażę wam tak. Wciskając J, mamy tutaj różne rzeczy. I to są misje jakby. To jest tak, za crafting teraz stwórz workbencha, dostaniemy tam, to jest takie zadanie i stwórz piec, też jest zadanie. Tutaj mamy taką mm, skillę po prostu. Tak, tu jest nasz poziom. W craftingu mamy pierwszy poziom, zero doświadczenia. I to, po, jak wbijemy do odpowiedni poziom, to nam się odblokowują różne rzeczy. Na przykład na drugim poziomie odblokuje nam się możliwość zrobienia skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy minecarts and mine, te wagoniki tory dopiero na siedemnastym będziemy mogli zrobić. Drzwi na trzecim. Tak, tutaj będzie z przetapianiem szkło na drugim. Na początku węgiel drzewny ja robiłem osobiście. Pork chop and fish i tak dalej, i tak dalej. W choppingu tutaj aksy różnego typu. Nie wiem, czy to jest ironite, goldenite i dia diamonite, ponieważ tego jeszcze nigdy nie zdobyłem. Grałem na tym modzie dość długo, ale i tak mi się nie udało. Kopanie, no to tutaj kopanie, tak kamienny pickaxe i węgiel na jednym, na tym samym poziomie. Tutaj będzie można żelazo kopać na dziesiątym, iron pickaxe na piętnastym, lapis lazuli też na piętnastym i tak dalej, i tak dalej. W farmieniu nie ma nic i eksplorowaniu na dwudziestym poziomie możemy mieć zegarek, na dwudziestym piątym możemy mieć kompas i na trzydziestym możemy mieć mapę. No, no to idziemy dalej. To były tak jakby opcje tego moda. I zaraz dojdziemy do tej góry. O! Mamy drugi poziom eksplorowania. Nie rozumiem, dlaczego akurat Hero jest na eksplorowanie, ale mniejsza z tym. No to tak, mm, nie podoba mi się to tyle gravelu. To jakaś jaskinia. Mam zamiar do prezentacji modów. A, bug. Naprawiony. Do prezentacji modów mam zamiar sobie pobrać moda Single Player Commands. Nie martw się, w mojej serii Let's Play nie będę używał żadnych cheatów, bo to jest... Ja używam modów, czasami sobie jakiś jak fajny jakiś znajdę mod, czasami sobie go używam. I zastanawiam się, czy nie używać moda Smart Moving, chociaż w wersji jeden osiem nie będzie mi on już potrzebny, ponieważ będzie sprint, jak już pewnie wszyscy wiecie. No, ja chcę wejść na górę.
No. Także mod ma swoje zalety, ale jak każdy ma też swoje wady. Gdyż, to znaczy, powoduje czasami, ale to naprawdę czasami, bo rzadko się zdarza, crashe Minecrafta. Rzadko się zdarza, ale potrafi przy większym natężeniu, wow, przy większym natężeniu skillowania, jak zbyt, zbyt szybko ci wskakują skille, to potrafi skrash- się skraszować. Ale nie przejmujcie się tym, bo no po prostu mod jest ciekawy i fajnie się na nim gra. A czasami raz na jakiś czas rzadki crash tam nie zaszkodzi. No i muszę wam powiedzieć, że to jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć o tym modzie. To nie jest, to nie jest cały mój specjal, to, to będzie jeden odcinek, taka krótka seria będzie z prezentacji kilku modów. Właśnie taki specjal zrobię, taką specjal serię, ponieważ z tym escape'em, jak już mówiłem, nic nie wypaliło. No, także grzybek i biorę grzybka i idę. Tu jeszcze grzybek, grzybek, grzybek. No. Zastanawiam się, czy do mojej serii Let's Play, która... O! To jest to, co, o czym zapomniałem powiedzieć. Moja seria Let's Play Minecraft, tak jak już mówiłem, Minecraft w słoiku, będzie. Będzie, gdy będzie jeden osiem. Nie martwcie się. Już kilka osób się mnie pytało, kiedy ja zrobię tego Minecrafta. Zrobię. Nie musicie się bać. Jak coś mówię, to ja dotrzymuję obietnicy. Nie będzie takiego czegoś, że ja powiedziałem, że będzie Minecraft, a Minecrafta nie będzie. Minecraft będzie i po prostu nie musicie o to pytać. Jak będzie coś, jakiś ten, jakaś sytuacja, że nie będę mógł nakręcić przez jakiś czas Minecrafta, to ja po, o tym was poinformuję. Postaram się nakręcić Minecrafta, jak tylko dostanę jeden osiem, ale wiadomo, nie nakręcę w czwartek, tak jak ma wyjść. Jeżeli wyjdzie faktycznie ósmego września, tak jak ma wyjść, to ja nie nakręcę od razu, ponieważ, ponieważ nie będę mógł tego zrobić. Będę mógł nakręcić dopiero najwcześniej w sobotę. E, przepraszam, najwcześniej w piątek będę mógł nakręcić. I... ale fajna góra. No i to tyle. Co zapiszę koordynaty.
Okej. No. I to by było na tyle, co chcę wam powiedzieć. Także pobierajcie, jeżeli lubicie R P G różnego typu, to bardzo was zachęcam do pobrania tego moda. Jest ciekawy i nie utrudnia rozgrywki, to znaczy nie zmienia całego Minecrafta, tylko dodaje nową, nowy tryb gry. Także jest on ciekawy i nie, w niczym nie zawadza. Potrzebuję do, do instalacji potrzebuję modloadera. Nie będę rob-, i nie, nie będę robił instrukcji, jak zainstalować moda. Ja wam tylko go pokazuję, nie będę wam mówił, jak go zainstalować i tak dalej. Itp. No to to by było na tyle. Bo nic ciekawego więcej nie ma do zaoferowania ten mod. Ale jeżeli lubicie R P G i lubicie Minecrafta, to polecam wam. Nie psuje rozgrywki, a nawet, a wręcz przeciwnie, urozmaica. No i to by było na tyle chyba z tego, co chcę powiedzieć. No, także komentujcie, subskrybujcie, kciuki w górę, jak już wiecie, mi to bardzo pomoże. No i żeg-, i żegnam się z wami tym akcentem zabijania kałamarnic. Także cześć i czołem.